Jest to jeden z ważniejszych elementów e, benefitów, które oferujemy dla pracowników, szczególnie że e, na rynku nie ma wielu instrumentów finansowych pozwalających pracownikom odkładać na emeryturę, w których może partycypować pracodawca. Tak? Tutaj mamy sytuację, w której z jednej strony pracownik odkłada część swoich środków pieniężnych na swoje konto w P P K, ale z drugiej strony otrzymuje środki pieniężne od pracodawcy, których normalnie, gdyby nie był uczestnikiem P P K, nie otrzymałby. Jest to dodatkowa korzyść, którą za każdym razem staramy się uświadomić wszystkim naszym pracownikom, że dzięki temu, że będą uczestniczyli w P P K, po pierwsze odkładają na swoją emeryturę, ale po drugie otrzymują dodatkowe środki pieniężne od, ze strony pracodawcy, których normalnie nie otrzymaliby, ponieważ nie jest to wynagrodzenie stricte, tylko jest to benefit właśnie, który pozwala im budować bezpieczną przyszłość. Jest to jeden z elementów, na które pracownicy zwracają uwagi i otrzymujemy zapytania w trakcie rekrutacji, czy oferujemy uczestnictwo w P P K. My jak najbardziej zachęcamy każdego pracownika do tego, żeby partycypował w tym, w tym programie. Tradycyjnie zgłaszamy pracowników po upływie dziewięćdziesięciu dni od zatrudnienia. Przeprowadzamy cały czas kampanię informacyjną dotyczącą P P K. Jakby materiały dotyczące P P K wyświetlamy nieustannie na monitorach informacyjnych dla pracowników. Szczególnie jest to istotne dla nas w kontekście pracowników produkcyjnych, bo jesteśmy firmą produkcyjną, gdzie, gdzie ta świadomość, powiedzmy, ekonomiczna, finansowa jest dużo mniejsza i jakby jednym z naszych nadrzędnych celów jest to, aby, aby taką świadomość wśród tych pracowników budować. Korzystaliśmy z tych materiałów, zarówno jeżeli chodzi o wzory dokumentów, jak i materiały informacyjne w postaci chociażby plakatów lub innych, lub innych materiałów informacyjnych, które pozwalały nam informować pracowników, na czym program P P K polega. Szczególnie korzystaliśmy z tego w momencie, kiedy, kiedy pojawiła się kampania informacyjna związana z autozapisem cztery lata od, od wdrożenia P P K. Dużą pomocą dla nas była też pomoc naszego opiekuna merytorycznego ze strony P K O T F I, z którym mamy nieustanny kontakt każdego dnia, który pozwala nam bezpiecznie i w sposób świadomy informować naszych pracowników.